Dzień dobry, nazywam się Paweł Głowa. Dzisiaj zabiorę Was w krótką, ale niesamowitą podróż. Zahaczymy o znane budowle, wielkie dzieła oraz sławnych ludzi. Przyjrzymy się również lepiej światu, który nas otacza w codziennym życiu. Najbardziej niezwykłe w naszej wyprawie będzie to, że spotkamy się z samą królową, a będzie nam towarzyszyć ona od początku trwania tego filmu do jego samego końca. A nawet jeszcze dłużej, o czym się wkrótce przekonacie. Królowa nie odstąpi nas nawet na krok, ponieważ ona jest wszędzie tam, gdzie my, ludzie, zawędrujemy. Królowa nauk, czyli matematyka. Matematyka to nauka o liczbie i przestrzeni. Z jej elementami bądź wykorzystaniem spotykamy się w różnych dziedzinach nauki. Zwłaszcza w technice i naukach ścisłych, takich jak informatyka, kryptografia, algorytmika, fizyka, architektura. Ale pojawia się również w naukach humanistycznych. Przykładem jest stosowanie metod statystycznych w socjologii. Ogromnej ilości otaczających nas przedmiotów nie byłoby, gdyby nie dokładne obliczenia matematyków. Dla przykładu, ten kościół, ten kalkulator, ten telefon, ten zamek, ten komputer oraz różnorodne nośniki danych nie powstałyby bez użycia matematyki. Inne przykłady zastosowania matematyki to lot w kosmos, potężne samoloty, drapacze chmur, wieża Eiffla, wielkie mosty czy fizyka relatywistyczna. Nawet jeśli coś powstało bez jej pomocy, to na pewno ma jakieś powiązanie z matematyką. Spójrzmy na przykład na taki las. W lesie rosną drzewa, ale czasami nie rosną. Jest drzewo, możemy oznaczyć to jako 1. Drzewa nie ma, zapisujemy 0. Drzewo jest, zapisujemy 1, drzewa nie ma, zapisujemy 0. W ten sposób za pomocą matematyki możemy opisać cały las. Matematyka przejawia się nawet w codziennych czynnościach. Dla przykładu taki włącznik. Jeśli światło jest zgaszone i wciśniemy włącznik parzystą ilość razy, to światło nadal będzie zgaszone. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeśli natomiast wciśniemy włącznik nieparzystą ilość razy, światło będzie zaświecone. Spójrzmy. Raz, dwa, trzy.
Matematyka towarzyszy nam od zawsze, chociaż do pewnego czasu nie istniała w umysłach ludzi jako pojęcie czy dziedzina nauki. W Europie już przed 500 rokiem przed naszą erą zajmowali się nią Tales z Miletu i Pitagoras. Później również Archimedes, Arystoteles, Ptolemeusz Klaudiusz czy Leonardo da Vinci. W Indiach pierwsze ślady matematyki datuje się na około 3000 rok przed naszą erą. Przybyłem do klasy od matematyki, gdzie właśnie skończyła się lekcja. Pani profesor zgodziła się ze mną porozmawiać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co zmieniła matematyka w pani życiu?
Matematyka wniosła do mojego życia wiele radości i satysfakcji. Mogę zawsze na nią liczyć, chociaż często wiele rzeczy jest nieobliczalnych.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za rozmowę. Do widzenia. Jak widać, matematyka wpływa na całe nasze życie. Matematyka jest jak rzeka. W niektórych miejscach płytka, w niektórych głęboka. Na niektórych odcinkach prosta, ale zwykle kręta. Jeżeli wejdzie się na środek, to może porwać. Niewielu ludzi się na to odważa. Boją się, że utoną. A stojąc na bądź przy brzegu zbyt wiele nie wyłowicie. Dlatego w Liceum Ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki w Sycowie nauczymy was, jak pływać, abyście nie lękali się głębin czy rwącego nurtu i mogli wyławiać jak najwięcej rozwiązań z rzeki wiedzy.